Trzy tipy dla pracodawców, jak powinni konstruować właśnie ten onboarding, żeby właśnie nie było takiej sytuacji, że jedna trzecia zatrudnionych zetek nie dotrwa do trzeciego miesiąca pracy.
Możemy sięgnąć do wyników bezpośrednio samego badania, jako ten jeden z elementów bezpośrednio wpływających też na zaangażowanie zetek w miejscu pracy jest rola przełożonego, czyli jest to, w jaki sposób on przekazuje te informacje, w jaki sposób wyznacza cele, tak, czy jasno się komunikuje.
Mhm. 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 Tak.
Bardzo ważna też rola była doceniania. Myślę, że na tym początkowym etapie, kiedy oczywiście no nie możemy jeszcze mówić o tym, że są jakieś konkretne wyniki, ale jest na przykład wkładany wysiłek i warto za ten wysiłek doceniać, za ten proces, tak, który po prostu się dzieje.
Mhm.
Atmosfera, ta y, możliwość też zaufania, wsparcia, tak?
Mhm. Tak.
I, i to jest o tym. Czyli możemy też doceniać na przykład osoby, które wchodzą do naszego zespołu za to, w jaki sposób też budują relacje z innymi współpracownikami, tak? Jaką atmosferę tworzą.
Mhm. Dokładnie.
I to jest bardzo istotne, bo to się w konsekwencji też przekłada później na ich zaangażowanie w danym miejscu pracy.